Myślę, że niedobrze, nie za dobrze weszliśmy w to spotkanie. Popełniliśmy kilka błędów, szczególnie w grze defensywnej, prostych błędów, które kosztowały nas bramkę. E, właściwie utrzymywaliśmy się przy piłce, staraliśmy się ją operować, zamykać Koronę na jej połowie, pod jej polem karnym, ale, ale też właśnie zapominaliśmy o, o dobrym kryciu i dobrym ustawieniu w momencie, kiedy Korona przechodziła do, do kontrataku. Stąd też te dwa gole, które, które straciliśmy. Krótko, spokojnie, rzeczowo, merytorycznie porozmawialiśmy sobie w przerwie tego spotkania na temat tego, jak ma wyglądać druga połowa, jakbyśmy chcieli, żeby ona wyglądała. I myślę, że graliśmy zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. E, udało nam się strzelić dwie bramki. Myślę, że to jest też pokazem jakiegoś takiego charakteru, nad którym cały czas pracujemy. Takie mecze kiedyś przegrywaliśmy, teraz udaje nam się wygrywać bądź też remisować. Dla mnie bohaterem tego spotkania dzisiaj w ogóle, bez względu na to, jak ono by się potoczyło, jest Marcin Robak. W trudnej sytuacji zdecydował się, żeby zagrać, a strzelił dwie bramki. Powiem szczerze, że pewnie nikt się tego nie spodziewał, nawet on, ale dla mnie on już jest królem strzelców. Dziękuję.
Voy a intentar ir por partes.
Będę chciał powiedzieć to w częściach.
Primer tiempo maravilloso.
Pierwsza połowa wspaniała.
De juego fluido,
Czysta gra.
de llegada por bandas,
Wyjścia na boki.
de situaciones de gol
Sytuacje do strzelenia bramek.
y de confianza.
I zaufanie.
Segundo tiempo,
Druga połowa.
primeros diez minutos buenos, o más o menos buenos,
Pierwsze dziesięć minut dobre. Mniej więcej dobre.
y luego nos venimos abajo.
I później opadły nam ręce.
Empezamos a perder la confianza
Zaczęliśmy tracić zaufanie i zaczęliśmy tracić piłkę.
y empezamos a perder el balón, que es a través de lo que nosotros somos buenos.
I to jest odwrotnie to, co jeszcze, w czym jesteśmy dobrzy.
Tengo que analizar todo eso.
Muszę to wszystko zanalizować.
Eh, quiero valorar también que estamos ante un gran equipo
Chcę też powiedzieć, że graliśmy przeciwko wielkiemu zespołowi i także robi pressing.
y que también aprietan, con buenos futbolistas
Z dobrymi piłkarzami.
que son tremendamente asociativos
Są naprawdę wspaniali i współpracują ze sobą dobrze.
en zonas peligrosas.
W szczególności w miejscach niebezpiecznych.
Eh, hasta ahora
I do tego momentu
nunca se me ha oído hablar del tema arbitral.
nigdy nie rozmawiałem na temat sędziów.
Es un tema que no, eh, que aunque te desgastes en él,
Jest to taki temat, że nawet choćby się zużył w tym temacie,
sirve de poco.
to do niczego nie służy.
Pero es un aspecto
Ale to jest taki aspekt,
que es determinante en el resultado.
że wykańcza w tym momencie wynik.
Si ante una jugada dudosa
W międzyczasie, jeżeli jest podjęcie decyzji pewnego zagrania i jest wątpliwość
tú ejecutas
i wykonujesz
eh, lo más grave,
naj, naj, najpoważniej w tym wypadku,
me está indicando lo que yo preveía durante el partido.
to w tym momencie mi przekazujesz, co ja przewidywałem przez cały mecz.
Porque miren ustedes,
Niech zobaczą Państwo.
a veces una decisión de un penalti o no penalti,
Czasami takie decyzje, czy jest rzut karny, czy go nie ma, dobra,
bueno, puede equivocarse.
może się pomylić.
Pero lo que no te equivocas
Ale w czym się nie może pomylić?
es en la misma falta,
Że ten sam rzut wolny
para uno sí es, para otro no.
dla jednych jest, dla drugich nie ma.
Un saque de banda para uno es sí y otro no.
Rzut z autu dla jednych jest, dla drugich nie ma.
Lo dudoso siempre para el mismo sitio.
Wątpliwości zawsze w to samo miejsce.
Y todo eso mina, va minando.
I to, to, to zaczyna się już jakby pole minowe było w tym wypadku.
Claro que me quejo
Tak, że się, tak, rzeczywiście, powiem szczerze, nie podoba mi się to.
y pataleo.
I to taka prawda jest.
Sí, sí. Con esto
Z tym wszystkim
no quiero justificar
nie chcę nikogo usprawiedliwiać,
el que mi jugador toma una decisión equivocada.
że mój piłkarz podjął decyzję i się pomylił.
Muy equivocada.
I bardzo się pomylił.
Y toma otra equivocación antes
I zrobił jeszcze w dodatku błąd wcześniej
por protestar una acción.
za to, że zaprotestował w pewnej akcji.
No quiero justificar eso.
Ja nie chcę w tym momencie być sędzią w tym wypadku.
No. Y seré duro con, con todas estas acciones individuales.
I naprawdę bardzo poważnie do tej sytuacji podejdę teraz.
¿Sí? Pero no puedo obviar
Ale mogę nienawidzieć
este tipo de actuaciones.
takich sytuacji, które się zdarzają.
Y repito,
I powtarzam.
tengo que analizar por qué hacemos tan buenos minutos
Muszę zanalizować to, ponieważ zrobiliśmy tyle dobrych minut i później naprawdę niedobrych.
y luego no tan buenos. Felicitar a Pogoń Szczecin.
Chcę tutaj pozdrowić Pogoń Szczecin.
Dziękuję bardzo.